Witam, tutaj Dawo23 z drugim odcinkiem serii Zagrajmy w <clears throat> serii Minecraft na wodzie. W tamtym odcinku co zrobiliśmy? Zrobiliśmy nasz pseudo przekop dla łodzi. Podnieśmy pieska Maxia? Maxia. No i co? Mamy dwóch zbyszów. No, osadników, piratów, a nie. Jesteśmy kapitanem piratów. Tak, mamy 30 szmaragdów przy sobie. I tutaj chyba ze 120 bodajże. Tak. Oczywiście 10-minutowe odcinki będą, już jeden się wrzuca. Jak sądzę 3. Ach, ten jeden polas. Jabłka kupimy chyba. Tak, kupimy jabłka. Nie wiem, czy dirta brać, zostawić. No, ej, odsuń się. Co ty? O, a, za 200 pszenicy, które mogę? Fajnie, dzięki. Ale chyba jeden zbysz mi spadł. Co nie? Czy mi się wydaje? Kurde. Akurat ten. Niech to. Uwaga! A, dostaliśmy. Szybko! Walka! Dostaliśmy te. A, właśnie mam już 3 kolejne kości. No, piesek. Dobra. Nie wiem, czy zabić kurczaka dla mięsa. Chyba nie. Jeszcze nie. W tym odcinku już trochę tak połazimy. A ty co dla nas masz? Aha, a kurde, to ma więcej schabu. Ale dobra. Odsuń się. Oddajemy to. Bierzemy za to to. Mamy strzały tu. To tu, to tu, tu. Strzały mam. Kości zostawię tu. I jabłka, wezmę jabłka. Wezmę jabłka. Chodzimy, pobawimy się w Assassin's Creed'a. Zjemy chyba. O, Zbysz mi zjadł kawałek ciasta. He, dobra. Ciekawe, czy sobie jednym strzałem. Dobra. To było fajne. Tylko nie wiem, gdzie nasza ta popłynęła łódka. A tu, dobra. Kurde. Musimy też powić rybki. Lecz nie mamy tego. O nie, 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 nie rozbijaj się. Nie mamy wędki, wędki. A piraci mieli mapy, tak, właśnie mapy. Znaczy, z czego się robiło mapy, bo nie pamiętam. Na wiki Minecraft. I możemy dalej robić let's play. Ło, ciśniemy go! Zombie!
Czy mi się wydawało, czy to coś jest? Ła, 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 ła. Nie, nie, nie. Nie, headshot, bitch. Celownik. Optifine mnie, daj radę. O cholera, tam jest cała grupa ich. Muszkieterzy walnęli. Tak trafię. A, jednak nie. Tak trafię. Nie wiem, czy atakować tamtą grupkę. Creeper, no TNT się przyda. Jeden strzał, dwa strzały. Kurde, ile były? Trzy. Wypadł chyba jeden ten proch, albo może dwa. Nie wiem, zobaczymy. I mam dwa prochy, jest. Brakuje nam jeszcze pięciu. Pięć. Tutaj jest exp. Nie bierzemy expa jeszcze. Poszukujemy creeperów na razie. Mogłem dać do tego mod, do tego save'a tego. Kurde, jak to się nazywa, zapomniałem. Zegarek ale, i mapę, ale nie dałem. O! O, starcie tytanów! Nie! Zostało. Zostało na niecałe o 43. Optifine rządzi. Lepszy celownik. Wiem, że zombie ma całe 4 razy na zabicie go. Ale dam radę, co nie? O, nie zauważyłem go. Szermierze, do walki! Nie wiem, czy się tak za bardzo oddalać, bo nie mamy pochodni. Lepiej nie, nie oddalamy się. Może jesteśmy piratami, powinniśmy garbić, ograbiać. Właśnie. Pochodnie musimy zrobić. Nie wiem, czy przeżyję. Aaaa! Kawasaki! O! Do wody wpadliśmy, dobra. Kowadło da się zenchantować? Nie mamy książki, ale tak to by się dało. Rozumiesz, Dawo na przykład. Nazwijmy to. Siema, masz coś dla mnie? Nie masz. Ty masz żelazo? Żelazo, ja, Boże. Fail.
Oko pająka, nić. Nie, takie drobiazgi to ja będę wywalał stąd. O takie. Albo nie. Takie, no dobra, takie wywalał będę. Stąd, bo to nie pasuje tutaj. Chodźmy do crafting table. Zróbmy sobie crafting table. Nie, skrzynię, ja Boże, co ja robię? Co ja mówię? Ach, samuła. Kurde, nie gdzie tą skrzynię brać. Tutaj byśmy brali wodę. Tu nie. Może na górze. Tu mamy właśnie skrzynię. Magiczną. Au. To nie, tam odpada. Tu może gdzieś. O! Pasuje mi. O, proch zostaje. I to. No i pióro. Na wędkę nas nie stać. To jest mapa. Kurde, mapa jest. Nie wiem, czy brać, czy nie. Będzie oszustwo. Nie bierzemy. O kurde, widzicie to? Dostał. On chyba mam... <clears throat> Sorry. 15 serduszek, tak, 15. Piesku Leszku, co to patrzysz? Co się patrzysz? No. Weźmy kolejny kawałek ciasta. I idziemy kopać sianie. Nasza kopalnia będzie gdzieś tutaj. Och, lagi. I don't like lags. Taka prymitywna będzie. O, cholera. Nie mamy. Straciliśmy naszą łopatę. Trzeba iść po patyki, które są tu. Aha, i idziemy po drzewo jeszcze, boż, zapomniałem. Drzewo? O, wystarczy nam. Jedno na aż cztery. No, aż cztery łopaty nam wystarczy. Czy mi się wydaje, czy tu już mamy... Tak, bruk. I like it. Weźmy sobie tak na piec jeszcze. Właśnie, opłaca się. Krzemień chyba będziemy mieć zaraz. Już nie wiem, po co nam będzie krzemień, skoro mamy już tutaj takie rzeczy głównie potrzebne. Głównie potrzebne. O!
Tyry, ty, ty, tyrym, tym, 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 tym. Ło, starczy nam na łopatę akurat. No i tak. Niestety mamy mało czasu i <clears throat> żegnam się z wami. Oto ja, Sir Dawo 23 z drugim odcinkiem serii Zagraj Minecraft na wodzie.